Włosy czesze raz na rok. Nie wie nikt, jak mówić doń. Koszmarny Karol. Niech Buda drży, gdy jest zły. Wszystkim chce pokazać kły. Tam jego świat, gdzie znika ład. Koszmarny Karol. La la la, na nerwach gra i na zakazy sposób ma. Na głowie staną włosy wam. Koszmarny Karol. Koszmarny Karolek.
Otóż będziemy musieli teraz zorganizować konkurs, który nasza szkoła ma nadzieję wygrać. I uważam, że ten, kto wygra ten konkurs, dostanie wspaniałą nagrodę.
Nagroda? Jaka nagroda?
Karolku, czy masz choć blade pojęcie, o czym przed chwilą mówiłam?
Nie.
A czy kiedykolwiek miałeś pojęcie, o czym ja tu do was mówię?
Nie.
Kto potrafi powiedzieć, o czym mówiłam?
O, ja.
Wandzia?
Pani Psorka mówiła nam o konkursie.
O konkursie?
Otóż to, Karolku, o konkursie, w którym weźmie udział cała nasza szkoła. Każdy musi przeczytać jakąś książkę.
Przeczytać? Książkę? Nie!
Koszmarny Karolek czyta książkę.
To z was, które przeczyta najwięcej książek, otrzyma nagrodę specjalną.
O, przepani, ja przeczytałam 15 książek.
Tak, 15.
A ja przeczytam 16.
17. 22.
27!
Cieszę się bardzo, że tyle w was entuzjazmu. Będę oczekiwała sprawozdania z każdej przeczytanej książki.
Co?
O, jesteście wolni.
Ha, przez całe życie nie przeczytałeś żadnej książki.
Tak, przez całe życie.
Wcale nie! I mam zamiar wygrać ten konkurs. Poczekaj, a zobaczysz. Czemu nie wymyślą ciekawszych konkursów, na przykład na najgłośniejsze beknięcie albo na znajomość największej liczby brzydkich słów? Wygrałbym wszystkie!
Widzisz, ile książek wypożyczyłem z biblioteki?
Odpuść sobie, Robalu. To ja wygram nagrodę.
Ty? Ty czytasz książki?
Tak, popatrz, ile przeczytałem.
Karolku, komiksy się nie liczą.
Właśnie, że tak.
Nie, nie liczą się. Będziesz musiał czytać prawdziwe książki.
Książka, książka. Potrzebuję książki. Chwila, moment. Ja nie mam żadnej książki. Co czytasz, Robalu?
O, pana Pampersa.
Chciałbym być suchy jak pieprz, powiedział pan Pampers.
To moja książka.
Chciałbym ją przeczytać. Daj mi ją! Dawaj tę książkę! No, dawaj, Robalu! Dawaj! Mówię! Moja!
Przestańcie! Przestańcie w tej chwili! Co wy tu wyprawiacie?
Karolek zabiera mi książki.
Bo on ma ich bardzo dużo.
Chłopcy, wy bijecie się o książkę? Nie mogę w to uwierzyć.
A w ogóle to czemu ja nie mam żadnych książek?
Naprawdę nie pamiętasz, co zrobiłeś z książkami?
Ale muszę przeczytać jakąś do szkoły. To niesprawiedliwe! Potrzebuję książek. Szybko! Chyba mogę sobie pożyczyć od niej kilka. <laughs> Ta się nada. I ta też. I ta. Nie wygra, jak będzie czytała takie grube. <laughs> Dziewczyny są super, dziewczyny są lepsze. Tylko dziewczyny? Dziewczyny pokonują chłopców? Ojej!
Co ty tu robisz? Oddaj mi moje książki, już!
Tak, już!
Łap go!
Patrz! Co to?
Gdzie?
Tam! Ne, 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 ne.
Ha! Mam je! Ze mną nie wygrasz.
A właśnie, że wygram!
Ach, tak! I co jeszcze, molu książkowy?
Nigdy nie zdobędę książki.
Karolku! Karolku!
O, czy to dla mnie?
Tak? Czytałam ją, jak byłam mała.
O, jest strasznie ciężka.
To najpiękniejsze bajki.
To są bajki? Dla maluchów.
Chcesz tę książkę, czy nie?
No dobra, wezmę. Dawno, dawno temu, za siedmioma górami, za siedmioma morzami, żyła sobie dziewczynka. Na imię miała Śnieżka. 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 O, co się stało? Gdzie ja jestem?
Witaj, nazywam się Śnieżka.
Właśnie, że nie! Jesteś doskonały Damianek, mój młodszy brat Robal. I wyglądasz głupio!
Nazywam się Śnieżka i jestem tu po to, żeby pomóc ci przeczytać książkę.
<laughs> Właśnie, że nie!
Ha, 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 ha! Kogo my tu mamy?
Wredna Wandzia?
Lustro mów, gdy pani pyta, który złodziej książek ich nie czyta?
Złodziej książek, ale głąb złodziej książek, idźże stąd.
Zwą koszmarnym go Karolkiem, dla mnie zwykłym jest matołkiem.
Karol nie czyta książek. Karol nie czyta książek.
Karol nie czyta książek.
Nie! Nie!
Karolku, Karolku, zbudź się, Karolku.
Nie! Nie!
Zobacz, ile już napisałem sprawozdań. Mama powiedziała, że mogę pożyczyć tę książkę. Już jutro rozstrzygnięcie konkursu.
Ach, skąd zdobyć tyle sprawozdań z książek, żeby wygrać?
Mamo, skończyłem pisać kolejne sprawozdanie.
A stąd! Jak po maśle. I pan Pampers wreszcie poczuł się szczęśliwy. Nie mogę uwierzyć, że ten robal lubi czytać takie głupoty. Toż to poziom żłobka. 5, 6, 7 sprawozdań. To za mało, żeby wygrać. Potrzebuję dużo więcej i to już! Ach, szkoda, że życie pana Pampersa było takie nudne.
Eureka! To jest to! Kat Toporska pewnie nie przeczytała wszystkich książek świata. Na pewno nie! Pan Pampers zwiedza Niemcy. Pan Pampers w Paryżu. Pan Pampers w Nowym Jorku. Pan Pampers w Japonii, Australii, Kanadzie.
Z przyjemnością ogłaszam, że zwycięzcą szkolnego konkursu czytelniczego jest
27 sprawozdań. Wygraną mam w kieszeni.
Wandzia z jej 28 sprawozdaniami.
O?
Tak!
Wandzia? Nie! Ach, czemu pan Pampers nie poleciał na księżyc?
Serdecznie ci gratuluję, Wandziu.
Przepraszam, zaszła pomyłka.
O, wygląda na to, że zaszła pomyłka. Wandziu, dwukrotnie zapisałaś „Dziewczyny są super”.
Nie, to nieprawda!
Właśnie, że tak.
W takim razie w tym roku mamy remis z 27 sprawozdaniami Wandzi i Karolka.
Tak! Wygrałem! Wygrałem!
Nie sądziłam, że Karolek jest wielbicielem książek o panu Pampersie. Osobiście nie znam tych wszystkich pozycji, ale to nie ma znaczenia. Podzielicie się wygraną, którą jest
<laughs>
całotygodniowy dyżur w szkolnej bibliotece.
Wśród książek? Nie!
Opracowanie Telewizja Polska, reżyseria Andrzej Bogusz, tłumaczenie Arleta Walczak, dialogi Elżbieta Kowalska, dźwięki montaż Urszula Bylica, kierownik produkcji Anna Jaroch. Piosenkę z tekstem Krzysztofa Rześniowieckiego śpiewał Michał Rudaś. Wystąpili Krzysztof Szczerbiński, Lucyna Malec, Elżbieta Kijowska, Krzysztof Strużycki i inni.